Dzisiaj przepis na pâté fasolowe. Możecie wykorzystać ten przepis na śniadanie, na lekką przekąskę. To będzie trochę taki inny pasztet, niepieczony. Zobaczcie, jak on jest fajny i jak łatwy w przygotowaniu. Zaczynamy. A to, co będziemy dzisiaj potrzebować, to oczywiście gotowana biała fasola, bezzapachowy olej kokosowy, sól i pieprz, jasny sos sojowy, gałka muszkatułowa, ziele angielskie, cynamon, tymianek, liść laurowy, fenkuł, cebula, czosnek i kandyzowany imbir. Zaczynamy od podsmażenia warzyw. Nastawię patelnię na ogień, przekładam olej kokosowy i siekam cebulę. Nie musimy specjalnie drobno jej kroić, ponieważ będziemy wszystko potem blendować. Na patelnię również lądują przyprawy cynamon, ziele angielskie, liście laurowe. Na samym początku, tak żeby jak najwięcej miały czasu oddać smak i aromat naszej potrawie, dokładamy cebulę. Pokroję następny element, fenkuł. Czosnek wystarczy tak naprawdę zmiażdżyć płaską stroną noża i bardzo delikatnie przesiekać. Oczywiście, jeżeli się śpieszycie, możecie użyć fasoli z puszki, natomiast jeżeli sami gotujecie fasolę, będzie ona i smaczniejsza, i na pewno zdrowsza. Dodam fenkuła do podsmażonej cebuli. Gałka muszkatołowa, starłem ją na świeżo przed chwilą, dlatego dodam ją na sam koniec, tak aby jej aromat był najbardziej wyczuwalny. Przesiekam odrobinę tymianek, żeby łatwiej się blendował. Dodam go również na sam koniec. Posiekam również trochę kandyzowanego imbiru. Dodam go nie do miksowania, tylko już na sam koniec. Zależy mi, żeby miał ładną kostkę, dlatego robię to ręcznie. Warzywa są już dobrze podsmażone. Dodam białego, wytrawnego wina. Jak tylko płyn, wino z patelni wyparuje, zaczniemy wszystko blendować. Dodaję teraz czosnek, aczkolwiek lepiej go dodać przed dodaniem wina. Ja zapomniałem, ale zauważyłem błąd. Wyłączam ogień pod patelnią. Muszę wyjąć to, czego nie chcemy miksować, czyli ziele angielskie, liść laurowy oraz cynamon. Na samo dno to, co jest miękkie, czyli podsmażone warzywa. Całość łącznie właśnie z sokami. Specjalnie używam oleju kokosowego bezzapachowego. Jest to tłuszcz nasycony, który w niskich temperaturach tężeje. On właśnie podziała jako takie spoiwo, które to nasze pâté zwiąże. Teraz zioła, gałka muszkatołowa, jasny sos sojowy, delikatnie solę, fasola i całość miksujemy na gładki krem.
Pâté zmiksowane naprawdę na gładką masę, trochę pieprzu, nie za dużo. No i ten kandyzowany imbir. Nada mu słodkości, ostrości, fajnie będzie współgrał właśnie z cynamonem. Przełożę całość do miski. Całość powinna teraz porządnie związać, tak aby wszystko ostygło. Olej kokosowy zdążył właśnie zadziałać i sprawić, że ta konsystencja będzie kremowa. Pâté zdążyło już stężeć, także myślę, że możemy spróbować, co wyszło. Do spróbowania przygotowałem tosty, a przepis na idealne tosty znajdziecie pod wideo w opisie. Kawałki imbiru ożywiają i teksturę, i smak. Taki element słodkości raz na jakiś czas, kiedy na niego trafimy, powoduje eksplozję smaków w ustach. Pyszne danie, pyszna pasta. Spróbujcie, dajcie znać, jak Wam smakowało, jak Wam wyszło. Pamiętajcie, że możecie zasubskrybować kanał, być na bieżąco z kolejnymi przepisami, a my się widzimy przy następnym przepisie. Cześć!